Więc jeżeli byśmy założyli, że w Wielkiej Brytanii teraz to będzie 1700 w koszcie dla pracodawcy, czy 1800, to jest tylko 600 funtów więcej. 600 funtów więcej. 600 funtów więcej, tak? Tylko że nasza minimalna, ja nie mówię, czy to dobrze, czy źle, zbliża się szybciej do tej ich minimalnej, a w sytuacji, gdy funt brytyjski by się zawalił, jak w latach, widzicie, bo funt brytyjski tu w latach, tych w latach, proszę zobaczyć, funt brytyjski teraz kosztuje 5 zł, no ale były lata do złotówki na przykład, GBP PLN, no proszę zobaczyć, szanowni państwo, GBP PLN, były takie lata, że funt brytyjski, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Tutaj dosyć niedawno, jeszcze przed rokiem 20, proszę zobaczyć. Funt brytyjski kosztował, o, to jest wczoraj, można powiedzieć, o. W 2017 roku funt brytyjski spadł do 4,58, nie? W kantorach płacono 4,30. W 2017. W 2018 4,64. W 2019 4,64. W kantorach 440 zł za 100 funtów płacono, tak? Więc jeżeli, szanowni państwo, dalej będzie postępować to, coś postępuje z funtem brytyjskim, funt brytyjski totalnie się zawali do polskiego złotego. No chyba że, wiecie, złotówkę zniszczą po prostu, że my coś sobie zrobimy, jakieś sepuku czy jakieś kuku sobie zrobimy, prawda? Nie wiem, Sikorski nas na przykład na zniszczenie poprowadzi, tak? No. No ale przy takich parametrach to Wielka Brytania już dawno się skończyła, no trzeba to zrozumieć. To są jakieś kocopoły, jak ktoś opowiada, że Wielka Brytania, no skończyła się Wielka Brytania, system emerytalny się skończył w Wielkiej Brytanii, no na działalności gospodarczej. Proszę mi powiedzieć, jak Wielka Brytania mogła się nie skończyć? Dla Polaków mówię, prawda? Ja nie mówię, że Wielka Brytania to tam, nie wiem, się zjadają na ulicach, prawda? Czy coś w tym stylu, tak? No nie. Dla jakichś biednych narodów, tak, jeżdżą tam z Albanii, tam próbują się przedostać, tam swoje gangi zakładają, prawda? Nie wiem, wiecie, z Azji, z Afryki tam i tak dalej, no ale nie dla Polaków. Gdzie Polak se może do Polski pojechać, do Holandii, do Norwegii, do Islandii, do Szwajcarii. To jest bzdura. To jest Wielka Brytania to ostatnie frajerstwo dla Polaka w danym momencie. To jest frajerstwo. Co więcej, twoje dzieci, jak masz dzieci w Wielkiej Brytanii, to będą musiały zapłacić za swoją nawet edukację wyższą, a w Polsce są darmowe, nie? Czy to dobre, czy źle, że są darmowe w Polsce? No to ja uważam, że powinny być płatne, ale to już druga sprawa, nie?
Tak więc wystarczy, że funt brytyjski się zawali i to będzie over. Będzie over totalny, tak? Będzie over totalny, nie? Następna sprawa, jedziemy dalej. Widzicie, to było pokazane dla tych ludzi w wieku 45 lat, ale jakie jest dla nich wyjście? No mogą sobie przyjechać dodatkową emeryturę do Polski, ale jakie jest inne wyjście? No na przykład, wiecie, w Hiszpanii, ja to ciągle mówię, w Hiszpanii, jeżeli ktoś ma dzisiaj 45 lat, albo wyobraźmy sobie, że ktoś miał 40, że ma dzisiaj 40 lat i wypracował sobie w Wielkiej Brytanii już 20 lat, tak? Następna grupa społeczna, jej odpowiedź będzie dla tej i dla tej wcześniejszej. Ktoś przyjechał do Wielkiej Brytanii, albo weźmy takich, co przyjechali, jak mieli 18 lat, to dzisiaj mają 38, prawda? No i oni mają 20 lat wypracowanych, a i oni będą musieli harować jeszcze przez 30 lat, mimo tego, że 20 lat mają wypracowanych, przez 30 lat do 68 roku życia, żeby dostać tą emeryturę minimalną zasraną. Czyli razem wypracują 50 lat, ale dostaną i tak za 35 lat w wieku emerytalnym 68 lat. To jeżeli ktoś ma dzisiaj 38 lat i wypracował 20 lat z 35, prawda, to już ma więcej niż połowę tej minimalnej emerytury w wieku 65 lat, 68, ale osoba, która ma dzisiaj 38 lat i pracowała 20 lat w Wielkiej Brytanii, jeżeli taka osoba sobie pojedzie do, już ma wypracowanych 20, ponad połowę minimalnej emerytury w wieku 68 lat, ale jak będzie pracować przez 30 lat, jej to zbytnio więcej nic nie da, w porównaniu do tego, co będzie musiała zrobić przez 30 lat, ale przez 30 lat taka osoba sobie może wyjechać do Hiszpanii, w 30 lat w Hiszpanii sobie wypracuje drugą emeryturę. Będzie mieć emeryturę, dwie emerytury. Tylko że w Hiszpanii w danym momencie na płacy minimalnej lepiej się żyje jak w Wielkiej Brytanii. Na minimalnej hiszpańskiej. Bo minimalna hiszpańska w danym momencie to jest tam, nie wiem, 1250 euro na rękę chyba, czy 1200 euro na rękę, czy tam ileś, nie wiem, ile to tam dokładnie jest, czy 1100, nie wiem, 1200 euro na rękę, tak? W Polsce to jest 700, w Polsce będzie 750 euro, tylko że w Polsce 750 euro, czy tam 770 euro na rękę będzie, czy tam 800 euro na rękę będzie od stycznia. U nich jest w danym momencie 1200, no ale pewnie będzie zaraz jakieś tam 1300, tylko że u nich mieszkania są o niebo tańsze niż w Polsce i Wielkiej Brytanii. U nich nie trzeba gazu, u nich nie jest zimno, nie trzeba witaminy D, nie trzeba jeździć na wakacje, rozumiesz? Ludzie w Wielkiej Brytanii czy w Norwegii jak mieszkają, czy w jakichś Islandiach, oni czekają, jak pojadą do Hiszpanii czy do Włoch na wakacje. A ty nie będziesz takich rzeczy potrzebować. Nie będziesz musieć wydawać na wakacje, na witaminę D, na gaz, na ciuchy. Jedzenie jest tańsze w Hiszpanii w danym momencie jak w Polsce. Tańsze. Jak w Polsce dzisiaj. Kredyty są tańsze.
A dzieci zawsze możesz sobie wysłać do Polski na uniwersytet. Za darmo. Są uniwersytety za darmo w Polsce, gdzie są uniwersytety w rytmie angielskim albo w rytmie hiszpańskim. Po hiszpańsku mogą studiować w Polsce, podejrzewam. Po angielsku są, ale nie. Rozumiecie to? Wielka Brytania się skończyła. Emerytalnie, zarobkowo dla takich zwykłych ludzi, no bo już za 2 miesiące, za miesiąc, ile to, za miesiąc, za 2 miesiące w Polsce płaca minimalna na rękę dla każdego za byle robotę wyniesie 700 funtów. Plus PPK, które sobie możesz wypłacać i inwestować w złoto. Powiedzmy wyniesie prawie 800 funtów. Od poniedziałku do piątku. A pracuj sobie jeszcze w sobotę. No to będziesz mieć 1200 funtów. Za byle gówno pracę. Ale wiek emerytalny 60 lat dla kobiet, a dla mężczyzn 65 i kobiety dziedziczą emerytury mężczyzn. I odwrotnie. Znaczy, a zazwyczaj mężczyźni mają wyższe w większości przypadków, ale tak jest. Czyli jeżeli mężczyzna wyrobi sobie emeryturę 4000, kobieta 2000, to będzie dostawać 4000, jak mężczyzna umiera w Polsce. No zrozummy to, nie rozsiewajmy tych pieprzonych kocopołów, że niby Wielka Brytania się nie skończyła, bo się skończyła dawno. Tylko że jeszcze chłopcy w za krótkich spodenkach tego nie wiedzą. Skończył się tam system emerytalny, skończyła się tam płaca minimalna, skończył się tam system kredytowy. Na dzisiejszych parametrach innego wniosku nie ma i ja tego sobie nie wymyślam. To jest wszystko matematyka, matematyka nam nie kłamie, to nic nie jest jakieś tam, to nie są moje jakieś marzenia czy widzimisię. Wielka Brytania się skończyła, szanowni państwo, gospodarczo. Gdyby te 7 milionów Polaków, zobaczmy tutaj, gdyby te 7 milionów 733 609 Polaków, którzy poleciało do Wielkiej Brytanii i z powrotem, nie wiem, chyba poleciało do Wielkiej Brytanii, nie wiem, czy to jest z powrotem, bo to chyba z powrotem też, bo to lecisz w jedną stronę i w drugą, wiecie, nie? Latało, mieszkało we Włoszech, Hiszpanii, czy nie wiem, w Chorwacji, to by nie miało żadnego znaczenia dla naszej gospodarki, może by było nawet lepsze. Rozumiemy to? Taka jest, Wielka Brytania się skończyła gospodarczo. Może coś tam będą mieli jakieś olśnienie tam, ja nikomu źle nie życzę, prawda, i tak dalej. Ale na podstawie, szanowni państwo, dzisiejszych parametrów to jest niekwestionowalne. To jest niekwestionowalne. Tylko ludzie, którzy słuchają chłopców w za krótkich spodenkach, którym jeszcze coś się tam wydaje, no to myślą inaczej niż jest.
Przepraszam za mój ton, no ale to się wreszcie musi skończyć. Wreszcie musimy przestać myśleć, że jacyś, wiecie, niewolnicy, nie? No taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Wielka Brytania gospodarczo dla Polaków z obecnymi opcjami, że Polak jest Polakiem, jest obywatelem Polski, a Polska jest w Unii Europejskiej. No Wielka Brytania to jest bzdura. Będziesz tam siedzieć w Wielkiej Brytanii, będziesz zarabiać te pieniądze niby, a potem będziesz gdzieś tam, jak dotrzesz do tej emerytury w tej fabryce, gdzie harujesz dwa razy za mocno, jak dotrzesz do tej emerytury, to się okaże, że jak wyjedziesz do Polski, to Polska trafi na listę krajów, gdzie się nie indeksuje emerytur i tyle se wrócisz do Polski na tej brytyjskiej emeryturze. Zrozummy to, szanowni państwo. System emerytalny Wielkiej Brytanii się zapadł. Gdyby Polska wprowadziła taki system emerytalny jak w Wielkiej Brytanii w danym momencie, że ludzie muszą przechodzić na emeryturę w wieku 67, zaraz 68 lat, to moglibyśmy i gdybyśmy zrobili tak, szanowni państwo, że uniwersytety są płatne i tak dalej, i tak dalej, gdybyśmy podjęli takie środki jak w Wielkiej Brytanii, to od stycznia płaca minimalna to by mogła wynosić, wiecie, na rękę 1100 euro, a nie 800 euro, a minimalne emerytury nie wynosiłyby w Polsce tam 400 euro, a 500, a 700 euro. Gdybyśmy podjęli takie środki, jak w Wielkiej Brytanii. Polska by była super krajem, no ale pod takim kątem choć i tyle, tak? No to trzeba, szanowni, bo to tylko tutaj takie zagrożenia, że są tacy ludzie właśnie jak, nie wiem, tam mogą nas, problemy nam zrobić, prawda? O to chodzi, tak? Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę i rozpowszechniania tego filmu, gdzie się da, szanowni państwo, no oglądajmy, no rozpowszechniajmy, pokazujmy, bo w Polsce się nigdy nic nie stanie w Polsce, nigdy nie będziemy bogaci, jeżeli nie będziemy widzieć prawdy, złota przed naszymi nogami. Złota, mamy złoto przed nogami, a podnosimy złom.